Mamo, łazienka jest zamknięta.
Jak to zamknięte?
Nie można jej otworzyć.
Rzeczywiście.
Poczekaj, wiesz, może ja spróbuję.
Może Maciek się zamknął. Maciek!
Maciek?
Maciek!
Maciek?
Otwórz!
Masz jakiś śrubokręt?
Maćka nie ma w pokoju.
Daj śrubokręt. Maćku! Maćku!
Jest, otwórz. Pospiesz się. O Boże, on sobie coś zrobił.
A,
Maciek! Maciek, synku! Maciuś, co ci jest? Maciek.
Coś, co się stało? Co się stało?